Siemano, z tej strony Dawson. Dzisiaj chciałbym wam coś opowiedzieć, bo w internetach jest dużo reklam e, różnych ludzi, którzy mówią, mm, jak inwestować, jak tradować, szkolenia i tak dalej. Słuchajcie, gdyby oni tak naprawdę dużo zarabiali, to myślicie, że im by zależało, żebyście dużo zarabiali? No nie, szczerze powiedziawszy, w- śmiem wątpić w taką sytuację. Poza tym te szkolenia są właśnie po to, żeby zarabiali sobie na szkolenia i mieli dopływ e, świeżego kapitału, więc to nie jest tak, że są jacyś mm, ultra skuteczni na rynku czy coś, tylko po prostu szukają mięsa w internetach. Na szkolenie byś mu zapłacił stówę, dwie stówy, czy tam jakiś tam, po prostu mają dopływ kapitału, który mogą obracać i tak dalej. <laughs> Jeżeli by naprawdę tradowali na dobrym poziomie i umieli dobrze w te klocki, no to wątpię w to, żeby im zależało na tym, żeby wszyscy w koło zarabiali, nie? Więc nie dajcie się w takie bzdety nabierać. Jeżeli by zarabiali grube pieniądze, to by siedzieli po prostu cicho, a nie afiszowali się, bo taka jest sytuacja i taka jest prawda, że w ciszy buduje się sukces, a ci, co najwięcej pierdolą za przeproszeniem i paplają jak papugi, to gówno osiągają w życiu, nie? Chyba że robią coś w kierunku, żeby coś osiągnąć, nie? Trzymajcie się, życzę wam wspaniałego poniedziałku, ładna pogoda, tylko trochę wieje.